Otwieram trzydziestą ósmą sesję Rady Gminy Żmudź. Witam gorąco radnych, panią wójt, pana wójta, panią skarbnik oraz panią Monikę. Stwierdzam, że na piętnastu radnych trzynastu jest obecnych. Także Rada stanowi kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Na dzień dzisiejszy mamy taki krótki porządek posiedzenia, to tak szybko odczytam. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad sesji, uchwalenie porządku obrad. Punkt drugi. Zmiany budżetowe. Trzeci. Wyrażenie zgody na zbycie nieruchomości. Czwarty. Wolne wnioski. Piąty. Sprawy organizacyjne. Szósty. Zakończenie sesji. Czy do przedstawionego porządku obrad Państwo radni mają jakieś uwagi?
Nie ma.
Przegłosujemy przyjęcie porządku obrad. Wciskamy wszyscy kworum.
Idzie? Już poproszę Mariusza.
Aha.
Fajnie. W jednym rzędzie wszystkich.
Tak, jak
Słyszałem.
O, widzisz, nie?
Nie, nie chcę pisać, patrz. Masz.
Kasia jest, ale nie widzę nikogo.
To jest długopis. Nie, nie, nie.
Musisz, Katarzyna, bliżej usiąść.
Się zadziała złośliwość rzeczy martwych.
O, ładnie. Ale to widocznie miałam nie przyjść. Bo na linii jestem.
Dobra, Dobrze.
Remontować się. Tak. Tak. A nie, to na pandemię ja się boję.
Nie ruszyłem.
Bo Kasia nie ma kobiety.
No.
Popsuło.
Naprawiam.
Papieża wiedzi.
Chętnie, no.
Ja się obudziłam. Nie wiem.
O Boże, no. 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 No na pewno. Nie? No dużo przeciwciał. Trzydziest, prawie trzydziestokrotność przeciwciał, które to jest tak. No, sto złotych kosztuje na przeciwciała. Ja się tak samo. Przez pół roku mi wcale nie zmniejszyły się przeciwciała. Robił sobie teraz szczepicie? Znaczy pan szkodliwy. Teraz sobie szedłem pewny, wcale mu nie spadły przeciwciała.
Nie można się wcale szczepić.
No jak pan teraz przeciwciała, po co? Nie daje na razie. Ale trzydziestokrotność tego, co jest. No. Żeby nie szczepić się, nie? No, co?
Wytwornego.
No.
<clears throat> Przypominam, że głosujemy poprzez podniesienie ręki oraz wciśnięcie tam odpowiedniego przycisku na tablecie.
Mhm. Tak, jakby coś tu wejdzie. Już, już, już. Państwo. Dobrze, już. A, czyli krótki.
Dziękuję bardzo. Na trzynastu radnych obecnych na sesji trzynastu głosowało za, głosów wstrzymujących się i przeciw nie było. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu drugiego, jakim są zmiany budżetowe i o przedstawienie poproszę projektu uchwały panią skarbnik.
Zmiany budżetowe są bardzo krótkie, to jest kwota sto pięćdziesiąt złotych. Przyszły pieniądze na transport osób na szczepienia. Uchwała Rady Gminy Żmudź z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie zmian uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt cztery ustawy z ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście trzydzieści dziewięć ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer dwadzieścia siedem przez sto osiemdziesiąt osiem przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Żmudź z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy.
W paragrafie pierwszym kwotę osiemnaście milionów czterysta szesnaście tysięcy sto siedemdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt trzy grosze stanowiącą łączną kwotę planowanych dochodów budżetu gminy zwiększa się o kwotę stu pięćdziesięciu złotych do kwoty osiemnaście milionów czterysta szesnaście tysięcy trzysta dwadzieścia dziewięć złotych sześćdziesiąt trzy grosze. Z tego kwotę siedemnaście milionów jedenaście tysięcy czterysta piętnaście złotych osiem groszy stanowiącą dochody bieżące zwiększa się o kwotę stu pięćdziesięciu złotych do kwoty siedemnaście milionów jedenaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt pięć złotych osiem groszy. W związku z czym w załączniku numer jeden do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany określone w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. W paragrafie drugim kwotę dwadzieścia milionów sześćset czterdzieści sześć tysięcy dwieście czterdzieści jeden złotych osiemdziesiąt pięć groszy stanowiącą łączną kwotę planowanych wydatków budżetu gminy zwiększa się o kwotę stu pięćdziesięciu złotych do kwoty dwadzieścia miliony sześćset czterdzieści sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt jeden złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Z tego kwotę szesnaście milionów dziewięćset dwadzieścia dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt cztery złote osiem groszy stanowiącą wydatki bieżące zwiększa się o kwotę stu pięćdziesięciu złotych do kwoty szesnaście milionów dziewięćset dwadzieścia dwa tysiące sześćset czternaście złotych osiem groszy. W związku z czym w załączniku numer dwa do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany określone w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Czy do przedstawionego projektu uchwały Państwo radni mają jakieś pytania?
Nie.
Nie. Głosujemy. Wciskamy wszyscy kworum. Przypominam, że głosujemy poprzez podniesienie ręki oraz wciśnięcie odpowiedniego przycisku na tablecie. Dziękuję bardzo. Na trzynastu radnych obecnych na sesji trzynastu głosowało za, głosów wstrzymujących się i przeciw nie było. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu trzeciego, jakim jest wyrażenie zgody na zbycie nieruchomości. I o przedstawienie projektu uchwały poproszę pana wójta.
Podanie o sprzedaż tej nieruchomości złożył mieszkaniec Wołkowian. On w tej chwili dzierżawi część tej działki. Działka jest przeznaczona, jej powierzchnia to ponad trzy hektary, a jest przeznaczona w planie zagospodarowania przestrzennego pod dolesienia. I w tej chwili jest tam część działki jest pod uprawiana, a mniejsza część, a większa część działki to jest zakrzaczona.
Mhm.
Uchwała Rady Gminy Żmudź z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości. Na podstawie artykułu trzynaście ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pozycja tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć z późniejszymi zmianami oraz paragrafu czwartego uchwały trzydzieści dwa przez sto siedemdziesiąt przez dwa tysiące sześć Rady Gminy Żmudź z dnia szesnastego lutego dwa tysiące szóstego roku w sprawie zasad gospodarowania nieruchomościami stanowiącymi własność gminy Żmudź, Dziennik Urzędowy Województwa Lubelskiego numer dziewięćdziesiąt trzy, pozycja tysiąc sześćset sześćdziesiąt trzy, Rada Gminy Żmudź uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na zbycie nieruch-, niezabudowanej nieruchomości gminy Żmudź położonej w obrębie ewidencyjnym Wołkowiany oznaczonej numerem działki dwieście siedemdziesiąt cztery o powierzchni trzy przecinek dwadzieścia jeden hektara, uregulowanej w księdze wieczystej L U jeden C łamane przez zero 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 czterdzieści dwa pięćset czterdzieści sześć łamane przez siedem prowadzonej przez Wydział Ksiąg Wieczystych Sądu Rejonowego w Chełmie. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Żmudź. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Czy do przedstawionego projektu uchwały państwo radni mają jakieś pytania czy uwagi? Nie. Przechodzimy do głosowania. Wciskamy wszyscy kworum. Głosujemy poprzez podniesienie ręki oraz wciśnięcie odpowiedniego przycisku na tablecie. Dziękuję bardzo. Na trzynastu radnych obecnych na sesji trzynastu głosowało za, głosów wstrzymujących się przeciw nie było. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu, jakim są wolne wnioski. Czy będą takie? Nie. Kolejnym punktem są sprawy organizacyjne. Czy pani wójt, pan wójt coś... Tak?
Ja się przedstawię. Um, mieszkańcy sołectw Dryszczów, Stanisławów, Syczów i Annopol zebrali podpisy e, pod taką jakby prośbą, petycją do starostów budowę ciągu pieszojezdnego przy drodze tej Dryszczów-Holendry, relacji Dryszczów-Holendry-Dubienka. No, z uwagi na duże natężenie ruchu, na taką gęstą zabudowę też, no i jakby też było tam kilka zdarzeń, tak, co najmniej kilka zdarzeń takich dosyć niebezpiecznych.
Gęstą zabudowę.
Na pewno jest potrzeba poprawy tam bezpieczeństwa na tej drodze. My tę list, tą listę poparcia przekazaliśmy do starostwa powiatowego, no i otrzymaliśmy odpowiedź z prośbą o przekazanie też tej odpowiedzi, poinformowanie też radnych i sołtysów. Ja może odczytam.
Tak, tak, proszę.
W odpowiedzi na pismo z dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego dotyczącego przekazania listy poparcia budowy ciągu pieszo-jezdnego przy drodze powiatowej numer pięćdziesiąt dwa L relacji Dryszczów-Holendry-Dubienka informuję, że powiat w budżecie na dwa tysiące dwudziesty drugi rok nie dysponuje środkami finansowymi na opracowanie dokumentacji projektowej
Już.
obejmującej budowę ciągu pieszo-rowerowego w ciągu drogi powiatowej numer osiemnaście pięćdziesiąt dwa, której szacowany koszt wynosi dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. W związku z powyższym Zarząd Powiatu w Chełmie rozważy możliwość opracowania wyżej wspomnianej dokumentacji projektowej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po uzyskaniu oszczędności z przeprowadzonych postępowań o udzielenie zamówień publicznych przewidzianych do realizacji na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Dziękuję.
No, dziękuję bardzo.
Po temacie.
Dziękuję.
No ja się.
To jest nasze ostatnie spotkanie w tym roku, także życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku, by był lepszy niż ten mijający. Zamykam trzydziestą ósmą sesję Rady Gminy Żmudź.
Tylko się nie będziemy.
Dziękuję.
No.
Dziękuję.
Dziękuję.